Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Z tej strony Monia.
Z tej strony dokładniej, z prawej.
Ostej! Jej!
<laughs> Witamy w kolejnym odcinku Borderlands 3. Jak widzicie, szubidubidu. Mam już dwie brońki złote. Znaczy, przepraszam, brońki i to jest tarcza chyba, tak?
Tak, brońki masz dwie złote i jedną tarczę, bo w sumie to masz 3 golda.
Nie, dwa golda, bo jednego zdjąłem ze ściany.
Aha, no dobra.
Monia natomiast ma dwie brońki gold.
Tak.
A wzięła tego, a już wiem, dlaczego ten karabin.
No nie patrzmy na tego granata.
Jakiego gra? O.
No nie patrzmy.
Czekaj. O, tak. <laughs> I słuchajcie, plan jest teraz taki.
Ja chcę skrzynkę.
Na dobry dzień sobie każdy z nas otworzy skrzynkę.
O, tak.
I uwaga, uwaga.
Co tutaj mamy?
Oh shit, boy.
O! Co tu jest? Słabsze?
Niewiele. Biorę.
Dobra.
O, coś dla mnie. Coś dla mnie. Słabe. Uuu, to jest fajne.
Uuu. Spoko.
Muszę to porównać.
Porównaj. Jakbyś coś wyrzucał, to powiedz.
Dobra. Dobra, jasne. Teraz ty?
Raz, dwa, trzy.
No, <laughs> jakieś tu widzę modlitwy nad tym.
Klik.
I co ci to dało?
Dwie strzelby.
Jakieś fajne te strzelby chociaż, czy?
34 razy 12.
A, i ja...
Zobacz sobie.
No ja mam 40 razy 10, nie?
No, dobra.
I am never buying a Maliwan product again.
Dobra. I co tu mamy? Granat.
Might steal one though.
Mrówka.
Wiesz co, przejrzę na szybko te tarcze. Ale ich zebrałem teraz, o Jezu.
Samego bubla mam.
To mnie w sumie...
Bubla, bubla mam.
Czy ty otworzyłaś jeszcze jedną?
Nie, nie.
A to tamto się po prostu zamknęła?
Tak.
Jasne. Dobra, na sel. A, przepraszam, R-ką to się robi. Nie Q.
Dobra.
Słuchaj, to wyrzucam. Nie, dobra, to idzie na sel.
Damn those corporations.
Którą chciałeś tarczę?
Care who they step on to get what they want.
A już wiem, którą chciałeś tarczę.
Obojętnie. O, tą sobie chciałam zobaczyć w sumie, no.
To ją sobie zobacz.
Wezmę.
Lepsza?
No.
Tak czułem. Dobra, lecę ci jeszcze sprzedać.
Otwierasz?
Nie, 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 po jednej skrzyneczce.
Otwierasz? Jak to po jednej? Nie no.
Po jednej.
Po jednej? Jak to? A nie po dwie?
Nie, bo jeszcze cię zabieram w jedno miejsce.
No ale na dwie nogi. Na dwie nogi. Nie?
Bardzo byś chciała?
I am never buying a Maliwan product again.
Tak. Tak, bardzo bym chciała.
No to otwieraj jeszcze jedną.
Nie no, teraz ty.
Might steal one though.
No ty kurde. Trzy klucze jeszcze mam tylko. Co my tu mamy? Przepraszam bardzo. O.
No.
To są żarty. Serio.
No kurde, weź tego zwierzaczka, proszę.
Chodź, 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 mrówka, bo on cię nie lubi.
Nie lubię, jak mi się wpierdziela... O, coś dla ciebie.
Spoko.
Wpierdziela przed twarzyczkę.
Ona jest kochana. Mrówcia jest najlepsza. Teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Czekaj, bo tu jest coś dla ciebie.
Ciap, ciararap.
I nie chcę tego sprzedać. O właśnie.
To jest żart po prostu hi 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 ha ha hi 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 ha ha, tak.
Czy to są pistolety?
No wszystkie ci dam, no co mam zrobić, no.
Za tobą leży mod dla ciebie. O tutaj.
Mrówka, mrówka, here, here, proszę.
A, to Monia, ty tam poogarniaj sobie eku.
Mhm.
Ja naszym widzom na szybko pokażę jedną rzecz. Mianowicie troszkę zmieniłem swoje skille. Jak już widzicie, nie mam tarczy. Nie jestem już takim bardzo supportem, bo zawsze nim byłem, przypominam. Mam bardziej teraz
<laughs>
umiejętności nastawione na atak. Poszedłem bardzo w klona. Tutaj mam jeszcze z modu jakąś umiejkę. No i poszedłem jeszcze w drona. No i powiem, a to dla mnie, jak rozumiem.
Mhm.
Pozwól, że sobie porównam.
Mhm.
Nie pozwolę sobie porównać, bo mi tu mrówka chodzi.
Dlaczego? Nie no, mrówcia, weź, chodź, chodź, chodź.
O, to może być fajne.
Coś mi tu krzywdę zrobi.
Full auto. Przyjemne.
Jak coś, to wyrzuć. By ci nie pasowało.
Jasne. U. To będzie bardzo fajne chyba. Miodzio. U.
No, to też będzie bardzo fajne.
<laughs> To też jest bardzo fajne. O, to jest bardzo fajne też.
I tam chyba dalej? Nie, 3 były. O, 4.
4. No, to jest średnie. No i to jest to ładowane, nie? O, nie!
To jest coś innego. Co to jest?
O kurde, to jest spoko, to może być spoko. Słuchaj, to sobie oznaczę.
To masz tak na rączce w ogóle. Patrz, jak on to trzyma teraz.
Tak. A, jak super.
Ja, czad.
Czekaj, pozwól, że sobie jeszcze muszę zobaczyć, który to był pistolet. To był chyba ten.
Ten, tak.
No i ten aut. Chociaż nie, ten chcesz zobaczyć?
Nie no, jak coś ci się... To dwa mi wyrzuć, dwa sobie weź, o, nie?
Dwa wyrzuciłem, dwa wziąłem.
Dobra.
Będę testował. Natomiast tu idę jeszcze sprzedać resztę rzeczy.
Ja też idę, ja też idę.
Cyk, sprzedane. Ammo. Zabrałeś te pistolety tam?
Mhm.
Dobra. Słuchaj, mam dla ciebie kolejną niespodziankę. Znaczy nie wiem, czy niespodziankę, po prostu kolejną rzecz na dzisiaj.
Mhm.
No super to jest, bardzo mi się to podoba.
Cieszę się.
Czy stać mnie na upgrade do pistoletu? Dzień dobry.
O, mnie stać na powiększenie wreszcie plecaczka.
Super.
Powiększam.
To ile masz teraz miejsc?
Teraz mam miejsc 31.
32.
31.
Mój Boże, z informatycznego punktu widzenia tak bardzo mnie to boli. Słuchaj.
No.
Chodźmy jeszcze do Maxi.
Ja to mam tak? Tak?
Tak.
Dobra, już biegnę za tobą. Tu, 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 tu.
I każdy niech sobie zakręci.
O, ja chyba sobie nie pokręcę za bardzo.
A nie masz kasy?
No chyba.
O, 2 erydium, jakaś tarcza na sel.
Dobra. No, nie no, zakręcę.
Kręcisz?
Klik.
O, coś wygrałaś. Co to?
Mod do mnie.
O, proszę. To co, jeszcze jeden raz?
No, ja już dziękuję.
No dobra, to chodźmy jeszcze w jedno miejsce.
Mhm.
Ciuch, ciuch, ciuch.
Gdzieś.
Tutaj na dół zapraszam. O, tutaj, tutaj.
Dwa. Dwa. Oj.
I idziemy sobie tutaj. Wiesz, co to oznacza?
<gasps> Zakupy.
Mhm. Chociaż ja nie u niego będę się chyba kupował. Zobaczę, co jest tutaj.
Ja właśnie zobaczę, co on ma.
O, ja cię kręcę, jakie fajne rzeczy.
Tak?
Mhm. Uhu.
Fajna?
Mhm.
Jest jakaś snajpa?
Nie wiem. Uuu, to jest bardzo fajna broń. A minus 21 do ten. Do celności.
Ja sobie szybko zobaczę, czy jest...
To jakiś splash damage.
Nie ma żadnej snajpy. Słaby sklep. Słaby sklep się pana. Ja bym może się w sumie...
Mówisz?
Jak się bawić, to się bawić.
Drzwi wyrąbać, okna stawić.
Dokładnie.
Wiesz co? Nie wiem, czy coś kupię, kurczę.
Jezus, ile tu jest fajnych pierdół. Ile tu jest czaderskich pierdół.
O, ale widzisz, tutaj są do action skilli naszych bronie.
Mhm. Aha.
To jest, o, to jest fajne. Czekaj, porównam sobie z moim obecnym pistoletem, który jest, nie wiem gdzie wyekwipowany. Nie wiem, który to jest w końcu. Shit boy. To będzie to. Chyba ten? Obecnie? No kurczę, jest lepszy, ma większy damage i wszystko. A ten? Ten też. No i ten też. Dobra, ja na razie nic nie kupuję, podziękuję.
A ja się idę przebrać.
Co kupiłaś?
Cichutko. Zobaczysz za chwilę.
Mówisz?
Moxie tam, ten, Moxie. Elka tam, tak wiesz, tak się toczy fajnie. Prawo, lewo, prawo, lewo. Kurde, ale się jaram.
Co kupiłaś?
Tylko, no poczekaj chwilę. Zobaczysz mnie. Haha.
Też coś kupiłem.
Tylko nie podglądaj.
No kurczę, ja chciałem się iść przebrać.
Nie, podglądaj. Poczekaj, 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 poczekaj.
To jest na tym piętrze?
Poczekaj.
To jest na tym piętrze. Dobra, słuchaj, to tak podejdę z głową w dół. Tak, żebym nie widział.
Nie.
Czekaj.
Ja to będę widziała.
Czy już mogę tutaj gdzieś? Halo? O! O, prawie chyba gdzieś jestem. O, super. Nie widzę cię, ale...
Dobra, jesteś?
Could someone please come appreciate
Dobra,
Gdzie jesteś?
this?
to ja będę przy... jakby się chciał teleportnąć.
To ja też tu idę, nie patrzę na ciebie.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Mogę już?
Możesz. O kurde!
O kurde.
Też zmieniłeś główkę?
Aha. Ty rogaczu, ty. Ci rogi przyprawiłem. Może nie mówię tego głośno, co?
Weź no się wytłumacz teraz.
<laughs>
Ej. Bo mi aż ciepło. Dobra, ale lecimy dalej.
Lecimy.
Czyli dalej z główną misją.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Tepamy się tutaj.
Mhm.
Z tego co pamiętam, jak taki był plan.
Mhm, mhm.
O, muszę sobie jeszcze broń zmienić, ale to już jak tu będziemy. Bo i tak chyba będziemy windą jechać.
Ja nie wiem.
No bo tak, bo Jacobsa tam w dół.
Chyba. Aha, aha. Okej. A nie będziemy tutaj czasami?
Okej. Nie, nie, nie.
Nie.
Hello there!
Bo stąd będzie szybciej dojechać, wiesz?
Okej.
Zapraszam cię do windy.
Jedź w dół. Będę za chwilę.
Aha.
Nie no, jedź w dół.
Dobra, to jadę w dół, zmienię jeszcze broń. I tak to zostawiam jak jest. Tururu. Czy ty skaczesz?
Jestem.
<laughs> Jezus Maria. Dobra, ja respię autko. Platforma zablokowana, proszę spierdzielać z platformy.
Proszę mi tak nie mówić.
I słuchaj, gdzie my mamy jechać?
Nie wiem. Jak to wygląda, jakby to było za nami.
Tutaj. Spokojnie, spokojnie, Moniś. Po pierwsze, to chciałbym dojechać tutaj.
Oj.
Bo tu gdzieś jest do zebrania echo. Czy tam logi.
Uważaj, bo tu są zwierzątka.
Już, jasne.
Oj, mi cię trudno jest.
O kurde!
Co to jest za zwierzę?
Flipa zrobiłem całkowicie.
Przypadkiem?
No. Teraz jedziemy tu.
Dobra. Pędzę, lecę gnam za tobą.
O, tu, tu. I tu gdzieś jest claptrap. Chyba już nawet wiem gdzie.
Idziesz tam?
No, idę, tylko jest tu pełno grogów. Wiesz co, wsiądę może do auta.
Mhm. To co, ja tam podejdę? Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? A tutaj leży. W wodzie leży.
Tak, tak, tak.
Tak? W wodzie leży? Dobrze, ja gadam? Nie. Gdzieś jest teraz u góry. Co jest grane? Tu jest za to skrzynka z brońmi. Ze snajpą, ze słabą, dobra.
O, znalazłem go.
Tak? Okej.
Słuchaj, jedziemy? Nie bijemy się? O kurde!
Jezus, co to jest? Co tytan? Co?
Tyrant!
Aha, tyran. Sorry.
Dawaj, lecimy z gościem.
No ja też go klepię. Już.
Padł.
No.
Gdzie jest moje autko? Tu. Zacząłeś mi strzelać do autka.
Przepraszam. Zebrałam hajsiwo.
Dobra, słuchaj, lecimy teraz do misji.
Dobra.
Uff. To już.
To daleko.
Mam nadzieję, że się chociaż przejechałaś ze mną.
Tak. Znaczy się osobno, ale było fajnie.
Oniś?
Oj, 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 oj.
O kurde. Wybuchło mi coś w twarz.
Co? O, siema. Trochę za autka wezmę, pocisnę.
Hey sis, the Vault Thief's trying to rescue that gunsmith you snatched. Do your thing! The teleport thing.
Ktoś tam jeszcze?
Nie, tam daleko jest.
But because I want to, not because you asked.
Nie wierzę chyba.
Whatever, just do it already.
O.
Asshole.
Oj. Oj, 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 oj. Co to za spawn?
Nie wiem, jakiś dziki.
Tu jakiś badass. Ale go jedziemy, ładnie.
Coś ty.
Już. Coś jeszcze? Jest. Wszystko?
Jezus, jaki ten mój dron jest OP.
Tak?
Mhm.
Guess we'll need to find another way in. Take a look around. There's an old lookout nearby that might offer a nice vantage.
Dobra.
Well, Vault Thief's still alive. Guess I should have anointed a few more of the family. That's the real power.
Daleko? Kawałeczek.
Reminds me why I kept you alive all these years? Oh, come on, don't be like that. <laughs> We're having fun. <laughs> Right? And she walked away.
Tutaj?
Mhm. Tylko poczekaj chwilkę, bo sobie oczywiście źle wjechałem.
Mhm.
Ja to mam terenowe bugi.
Aha. Okej.
Nikt się tego nie spodziewał.
Find anything, Vault Hunter?
Nie.
Perhaps the overhead crane would serve our needs.
Good idea. That'll do nicely. Unfortunately, it'll be a bit of a bear to get to it.
Oj.
You'll have to go through the lumberyard, and that's COP Central. I'll make sure the door's open by the time you get there.
Spoko.
Dobra. Prowadzisz?
Wiesz co? Muszę zobaczyć, gdzie tu jechać. Co? Za chwilkę?
Może? No.
Dobra.
Spoko.
To widzimy się za chwilkę.
I jesteśmy na miejscu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Come here, girl.
Tu, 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 tu.
Nie! Czekaj.
Tu, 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 tu.
Ja chcę tu doskoczyć. Nie doskoczę. Muszę wziąć biedacką drabinkę, po której można skakać.
O! Patrz. Co dostałeś ode mnie w prezencie.
Co? Gdzie?
To fioletowe, to.
E?
Ten kryształek to był i go rozbijam.
Aha, a nie widziałem nawet.
Dobra, wchodzimy.
Dobra, wchodzimy.
Fight on through there and find a way up to those shipping cranes.
Aha.
There must be a loading dock up there somewhere.
Okej. To ready.
Dobra, ready?
Zaczynasz?
No, to już zaczynam.
Aha, dobra. O Boże, przed twarzą mówiłam. Trochę ptactwa zleci się.
Spoko, spoko. A bo ty teraz masz 3 umiejętności, tak? W sensie 3 razy możesz użyć ptaków.
Tak. No i wysłałam od razu wszystkie. No i w sumie to chyba nie był zły pomysł.
No nie. Bardzo, bardzo ładnie poszło.
Elegancko, płynnie. Dobra.
Płynnie, ja tu jeszcze z tym shotgunem
Dobra, się przełączę na inną broń.
sobie popylam.
Coś tu już jest. Gdzie?
Tu jest do zebrania iridium. O, czekaj, o. O, ktoś mnie bije.
Chyba plecy ci biją.
Mhm.
Tyk, tyk, ten gościu już większy padł. Dobra, moje zwierzątko niech się zajmie tamtym panem. Zwierząteczko. Ej, coś mnie zmroziło tak fest, także no, tak już na nerkach to czuję.
Mówisz? To niezdrowo, bo to zachorować można.
Bardzo, bardzo, no. Dobra. Kogoś tam już jadę.
Jasne.
Wyślę ptaszka. Dobry.
Kurde, nice.
Już.
Trochę się palę, podjarałem się do tej roboty.
Mhm. Tak cię to kręci?
No, kurczę, zarąbisty jest ten dron.
Mm.
Szedłem jak przecinak.
Dobra, lecimy dalej.
Czekaj, bo nie wiem, czy tu jakiś broni na sel, bo na sel, ale mogłoby być.
No, trochę ja się wyprztykałam po tym powiększeniu plecaczka.
Z kasy?
O. Więc teraz mogę śmiało dźwigać.
W sumie tak. Bo jakby nie było, masz powiększony plecak.
Oj, już mamy kogoś.
Oznacz. Dobra, lecimy.
Dobra, to zaczynam.
Dobra. Tu też już się ktoś pali aż do nas. No, tutaj widzę, że bardzo odważnie.
Ja?
No.
No jak? Uwielbiam. Tą strzelbę uwielbiam, po prostu jest cudowna.
If you woke up ready to enjoy a non-standard, incredibly dangerous conveyance,
O, spadłem sobie. A, muszę iść dookoła.
Serio?
today's your lucky day.
Poczekaj.
To ja sama tu zostałam?
Aha, póki co tak.
Time to ride the rails.
No to dlaczego mi to robisz?
Hop another one of them things and take it straight to Fort Sunshine.
Jak zwykle, jak zawsze.
Już lecę, lecę. Już ci pomagam.
Mrówka leży też. O co chodzi? Mruwa. Chociaż nie ty, proszę cię, nie.
Nice. Uważaj, granat.
Aha, to jest granat. Tak chciałam podejść. Co to? Chodź, mrówka.
Monia sobie chciała pozbierać.
No.
Uuu.
To kolejny granat? To to był?
Nie, zobacz.
Tak. Kolejny.
Ale to zobacz.
Mhm.
Jakieś randomowe 120, chyba 182, przepraszam.
Mhm. Biorę.
Bierz.
Dobra. Co teraz mam zrobić?
Co teraz mamy zrobić? <laughs> Catch a rail. Czyli, mówiąc krótko, złapać ten wagonik, jak tu będzie jechał. O właśnie.
There's quite a few up there.
O, nie złapałem.
A ja złapałam, ale nie wzięło i wyżyć.
Now, you may be on your way to a hellhole of a prison island, but that don't mean you
O nie, badass, nie.
Musimy na okrągło, naokoło, na okrągło.
appreciate the little things, you know?
Na okrągło skakiwać.
You'll have to excuse Ty.
Leci, leci za nami chyba.
She's not used to sharing the spot.
No tu jest drabinka.
O, tu jest drabinka, a ja szedłem naokoło.
See, when we were
Serio?
Aha.
growing up, our parents never let her out of their sight.
Czekaj, gdzieś tu, o, leci kolejny.
Tyreen would leech anything she could get her hands on.
Wiesz, co ci powiem? Złapiemy się jego w następnym odcinku.
Then our mom died.
Tym bardziej, że spadłaś.
No.
That one's sort of on Tyreen.
Spoko.
To jeżeli wam się podobało, to zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję.
After that, our dad decided we could never leave his side. He never said it, but he saw Tyreen as a monster.
Nas to mega motywuje. No i co? Była z wami Monia i Dawid.
And I was just a freak, <laughs> by the way. But we left him and came to
Trzymajcie się.
I cześć!
Pandora. What that old turd didn't get is that these days, a freak with an echo stream can be a star.
Damy mu chyba jeszcze skończyć, nie? Cześć.
Cześć!